Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam koziorożce na czytanie na miłość. Drogie koziorożce, to jest czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla wszystkich, dla osób, którzy są sa-, dla osób, które są same, e, dla singli, dla osób w relacjach, w związkach, czy w jakichkolwiek znajomościach, które chcecie wiedzieć, jak wyglądają na chwilę obecną, jak Wy jesteście osadzeni w bieżącej sytuacji, co może Wam pomóc, co może Wam przeszkodzić, co przyniesie niedaleka przyszłość oraz jaka rada lub wynik w tej sytuacji, w tej relacji, w tej znajomości, czy też w tym związku. Zaczynamy, drogie koziorożce, od karty opiekuńczej na sierpień dla Was. Jaki przekaz dla koziorożców z góry na sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w miłości? Za dużo kart, nam cztery karty wypadły, a chcemy jedną, no maks dwie. Koziorożec jest. Koziorożcu, wypadła Ci karta relaksu. Pozwól sobie na lenistwo, czasem dobrze jest nic nie robić. Proszę bardzo. No, w sumie koziorożec jako znak ziemski, znak praktyczny, znak uziemiony, znak, który dba o stabilizację materialną, o grunt pod, pod własną przyszłość, pod przyszłość swoich najbliższych. No cóż, teraz macie odpocząć w sierpniu. W sumie to może jest czas urlopu, ale ktoś z góry chce, abyście po prostu, jeśli możecie sobie na to pozwolić, to przez jakiś czas nic nie robili. Leniuchowali. Drogie koziorożce, pamiętajcie o włączeniu subskrypcji kanału i o włączeniu dzwonka. Wtedy nie ominie Was żaden film. Zaczynamy czytanie dla koziorożców na miłość sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Koziorożec. Dużo kart wypadło. Nie chcemy wszystkich. Mm. Wiecie co, karty nie chcą być najwyraźniej tasowane, ale trzeba je jakoś uporządkować. Coś grubego, coś dużego będzie u koziorożców, bo karty po prostu tak Wam wypadają, że... że coś wielkiego. To chyba dlatego macie nic nie robić, słuchajcie, zawodowo, praktycznie. Jeżeli tylko możecie, chyba będziecie musieli skupić się na miłości, bo chyba taki jest przekaz z góry, że coś ważnego dzieje się w Waszym życiu i warto, moje drogie koziorożce, zwrócić na to uwagę teraz, w sierpniu. Ty w tej sytuacji, ty w tej relacji.
Król kielichów. Król kielichów, bardzo ładnie, powiem Wam. No widzicie, jako znak ziemski macie być w energii równoważenia emocji, yy, uczuć. Te uczucia będą najważniejsze w miesiącu sierpniu. Yy, To dlatego macie zawodowo się nie skupiać na pracy, tylko na jakichś, słuchajcie, no na jakimś uczuciu, zaraz się dowiemy na jakim, co pomaga lub co przeszkadza. dziesięć pentakli, co przyniesie niedaleka przyszłość, śmierć. Mamy dużą arkanę, e, jaka rada lub jaki wynik? Słońce, no powiem Wam, wielka sprawa. Wielka sprawa dla koziorożców. Jeszcze na coś innego zwrócę uwagę, za chwilę powiem. W tle jest trzy, są trzy pentakle, jest dziesiątka kielichów i paź mieczy. E, słuchajcie, macie w tle sytuację mm, mówiącą o hmm, osiągnięciu jakiegoś sukcesu, mistrzostwa w czymś, e, znaczy no w relacjach, w znajomości, w miłości, w komunikacji czy w związku. Ale kochani, tu chodzi o to, że w sierpniu użyjecie wszystkich swoich umiejętności dla osiągnięcia korzyści, dla osiągnięcia sukcesu. Po prostu w sierpniu wykosicie konkurencję. Zdobędziecie kogoś, czyjeś serce, czyjeś uczucia, albo ktoś zdobędzie wasze serce i wasze uczucia, to jest też bardzo możliwe. Po prostu pokonacie jakąś konkurencję, ponieważ dążycie w kierunku spełnienia emocjonalnego, w kierunku spełnienia uczuciowego. Dążycie do dziesiątki kielichów i tą dziesiątkę kielichów możecie osiągnąć w sierpniu. To jest dla Was bardzo ważny, przełomowy czas. Jak nie na dziesięć lat, to może nawet dla kogoś na całe życie, bo mamy tutaj dwie duże arkana, zaraz do tego przejdę. Paź mieczy jeszcze, który mógłby po, tych, po tym osiągnięciu spełnienia zadowolenia, czyli jak gdyby dążenia do tej dziesiątki kielichów w uczuciach, w emocjach, w jakiejś miłości, w jakiejś relacji czy związku, Paź, kieli, paź mieczy może mówić o tym, że no, ktoś będzie to weryfikował, ktoś będzie śledził. Być może będziecie mieć jakiegoś śledzika, jakąś osobę, która po prostu Was obserwuje, śledzi, może szuka na Was czegoś. No, są tu możliwe przynajmniej dwie historie. Jeżeli macie jakiś teraz związek obecnie, nawet pełną rodzinę, bo mamy tu dziesiątkę pełnię emocjonalną i dziesiątkę pentakli, która jest na pozycji co pomaga lub co przeszkadza, a więc może u kogoś przeszkadzać pełna rodzina, właśnie to, że są dzieci, że jest żona, że jest mąż, a że ktoś po prostu się zakochał.
Ale abstrahując od tego, tutaj ktoś może śledzić, może szukać na własną rękę różnych rzeczy, może też plotkować. I to mogą być plotki, to w ogóle może być plotka dotycząca czegokolwiek, właśnie tego, że ktoś z kimś się spotyka, że ktoś kogoś ma, że ktoś gdzieś uczuciowo jest zaangażowany w coś innego. No chyba że sprawdza Was Wasza druga osoba, mąż, żona, partner, partnerka i tak dalej. Aczkolwiek jest tutaj szansa na tą pełnię szczęścia emocjonalnego, ponieważ Wy o jakieś względy osoby, o której się ubiegaliście, udaje Wam się, kochani, no właśnie, spełnić jakieś swoje marzenie. Tutaj zapewne, dlatego że um, tutaj ktoś w tle pokazuje, albo Wy, albo druga osoba, że tutaj nie będzie jakichś tam, wiecie, pięknych słówek, tu będą czyny, za tym będą szły konkretne działania w trójce buław. I to one będą dowodem na czyjeś uczucie. To jest nieustanna też praca nad sobą, nad swoją osobą, wytrwałość, budowanie takich trwałych podstaw do związku. Tu w tle jest trwałe uczucie. Troska o drugą osobę, o sprawy codzienne. No i w tle jeszcze jakieś wydarzenia. To może być takie właśnie zaistnienie na szerszym forum, w najbliższym otoczeniu, w ogóle w otoczeniu. Tu możecie pokazać komuś swoje umiejętności, swoje talenty, zdobyć uznanie drugiej osoby. Albo wręcz spotkać się nawet z kimś znanym. Słuchajcie, przechodzimy do rozkładu. Tak jak mówiłam, są tutaj, jest tutaj taka możliwość dla jakiegoś koziorożca, nie wiem dla jakiej ilości z Was, że macie w swoim życiu osobę spod znaku Skorpiona. Dlaczego? Jeżeli nie macie, to możecie mieć, dlatego że nie zapominajmy, że to jest też mowa o tym, że ktoś może mieć nową osobę, nowe kontakty, nowe uczucie, nową relację, nowy związek. Moi drodzy, nie powiem Wam, czy tą osobę znacie, czy jej nie znacie, bo dla każdego z Was może mieć to różną, różny przebieg. To dla kogoś może być osoba, którą znacie, a dla kogoś może być to osoba zupełnie nowa. Natomiast dlaczego mówię o skorpionie? Dlatego, że dla kogoś będzie to na pewno skorpion. Mamy tu dwie karty osobowe skorpiona. Kartę króla, Króla Kielichów, która jest typowo kartą osobowo skorpiona, oraz kartę śmierci i to jest też karta skorpiona, więc dwie karty skorpiona muszą u jakiejś części koziorożca coś znaczyć.
Przy czym karta Króla Kielichów jest na pozycji Waszej sytuacji obecnej, bieżącej. Ja wiem, że koziorożce mogą wykazać się w sierpniu zrównoważeniem emocji, uczuć, ale też Wy oprócz tego pokażecie te uczucia. To Wy możecie w czynach pokazywać te uczucia. Tu nie będzie pięknych słówek, kwiatów, tu będą po prostu działania, tu będą konkretne decyzje, konkretne plany, konkretne, no właśnie, konkretna akcja. I Wy pokazujecie się w miesiącu, znaczy Wasza sytuacja tutaj, bo to nie jesteście Wy, tylko to jest jakby, no w sumie tak, to Wy w tej sytuacji, tak, okej. Król Kielichów to Wy w tej sytuacji, więc jeżeli nie jest to Wasza osoba, czyli nie jest to Skorpion na przykład, to Wy w tej sytuacji jesteście w stanie kontrolować swoje emocje, swoje uczucia. Ta miłość jest już taka dojrzała. Tutaj jest, moi drodzy, dla singli jest to nowa osoba. To może być nowa osoba dla Was w tym miesiącu. Ogólnie panowanie nad emocjami. Nie dacie wyprowadzić się z równowagi. To może mieć znaczenie dla osób czy osoby, która jest w jakiejś relacji, w jakimś związku. Być może który, wiecie, tak trochę kuleje albo w zasadzie istnieje tylko formalnie, a w rzeczywistości to już dawno jesteście oddaleni i fizycznie, i emocjonalnie od tej osoby i macie kogoś nowego, kogoś innego, macie inne uczucia. To jest bardzo możliwe. Nie dacie się wyprowadzić z równowagi. Tutaj też są skrywane pewne emocje. Słuchajcie, możecie być w tej sytuacji też w tym miesiącu, że usłyszycie niespodziewanie wyznanie miłości. Jeżeli nie, to sami wyznacie komuś miłość. Jest to bardzo możliwe. Dlaczego jest to takie bardzo możliwe? Dlatego, że e, uczucia zostają w sierpniu odwzajemnione. Czy to Wy odwzajemniacie czyjeś uczucia, czy ktoś odwzajemnia uczucia względem Was. To jest y, czuły kochanek, towarzysz życia. No Wy w taką osobę się w tym sierpniu trochę mm, przeistaczacie. To będzie relacja i związek, znajomość, w której wszystko będzie układało się w sierpniu pomyślnie. I sprawy uczuciowe będą na tyle rozwinięte, że mogą one przejawiać się pod postacią związku już albo kolejnego etapu w istniejącym związku, czy też relacji. Słuchajcie, tutaj jesteście gotów wprost powiedzieć to, co czujecie. Jesteście w stanie kontrolować swoje życie uczuciowe, służyć innym radą, osobom, które tego potrzebują jak najbardziej. Może to być, kochani, taki czas, w którym też y, będzie wiele przyjemnych sytuacji, które wywołają uśmiech na twarzy. Może y, tu być jeszcze jakaś randka, sporo randek lub inne romantyczne wydarzenie wzruszające. Mogą to być też oświadczyny. No właśnie, to Wy możecie się komuś oświadczyć, to ktoś może oświadczyć się Wam. I co tu się dzieje dalej?
A dalej mamy na pozycji co pomaga lub co przeszkadza te dziesięć pentakli. Dlatego powróćmy do y, sytuacji czyjejś, kogoś z Was, gdzie ktoś ma związek, być może rodzinę, nieważne czy partnerski, czy małżeński, czy sformalizowany, czy nie, ale jest tutaj jakaś taka pełnia, y, czy pełnia rodziny, może być pełna rodziny, ale tu może być w ogóle związek, jakaś relacja, w której są struktury bardzo ugruntowane, są struktury, tu jest duża stabilizacja, tutaj materialnie macie wszystko, macie pełnię materialną i też emocjonalną, ale to może być na, dla kogoś na pozycji, co przeszkadza, że przeszkadza to. Dlaczego? Hmm, dlatego, że ktoś, pomimo że ma wszystko, czyli może ma tą drugą osobę, ma może nawet dzieci, ma rodzinę, to nie jest tym zainteresowany, ponieważ ma nowe uczucie, bo jest zakochany, bo jest miłość, bo jest nowe uczucie do kogoś innego. I to może być sytuacja osoby, która no trochę ma dylemat i problem, ale pamiętajmy, że to dziesięć pentakli no mówi też o tym, że może właśnie czyjaś rodzina, jakaś wielopokoleniowa rodzina w czymś przeszkadzać. Um, Co tutaj może pomóc? Może pomóc... Yy, mogą pomóc marzenia też, tak? O, o takiej rodzinie. Ale no tutaj ewidentnie ktoś, komuś przeszkadza jakaś trwałość, która jest w związku, jakiś po prostu trwały, ugruntowany, formalny związek oparty na wartościach rodzinnych i to może Wam przeszkadzać, bo jesteście być może w stanie zakochania, macie inną osobę, macie nowe uczucie, jest tutaj miłość, chcecie wejść na kolejny etap lub się oświadczyć, a macie, wiecie, męża lub żonę i dzieci na przykład. I to w tym momencie przeszkadza. Przeszkadzają te wartości rodzinne, no i jakieś tam pewnie może wyrzuty sumienia, może nie. Tutaj nie ma wyrzutów sumienia na chwilę obecną. Idziemy do przyszłości. W niedalekiej przyszłości jest karta śmierci. Tak jak, moi drodzy, powiedziałam, ta śmierć jest osobową kartą Skorpiona i jeżeli, jeżeli nawet nie macie do czynienia ze Skorpionem, tak, z jakąkolwiek inną osobą. Słuchajcie, dla części z Was jest tutaj odchodzenie od przeszłości, ale to takie definitywne, to jest takie definitywne zerwanie z przeszłością. Więc może tak być, że będziecie odchodzić od tej pełnej rodziny, bo tutaj nie ma szczęścia emocjonalnego. Tu nie przeszkadza szczęście emocjonalne, no bo komu by szczęście emocjonalne przeszkadzało? Tu przeszkadza pełna, trwała, materialna struktura.
Jakaś pełna rodzina przeszkadza, bo jest tutaj trwałość, formalizacja, a Wy macie stan nowego uczucia, a w tle macie dążenie od trzech buław do dziesiątki kielichów, więc dążycie do miłości, tak? Do tej spełnienia emocjonalnego i uczuciowego. I teraz no, część z Was rozstaje się z, przeszło- z, rozpo- z przeszłością, rozpoczyna to, co nowe. Możliwe, że lepsze. Zaczynacie w tej śmierci wszystko od nowa. Słuchajcie, tutaj jest ostateczne odcięcie się od starych problemów, wyzwolenie, wyzdrowienie, nowe perspektywy, uwalniacie się od jakichś starych, przeszłych obowiązków i obciążeń, macie nowe perspektywy, więc ewidentnie ktoś kończy z jakąś relacją, może związkiem, może rodziną, na rzecz nowego. Tutaj jest możliwa przeprowadzka i ja nie wspomniałam, w trójce pentakli też jest możliwa zmiana miejsca zamieszkania w trójce pentakli i tu się powtarza, że w niedalekiej przyszłości będziecie zmieniać miejsce zamieszkania, najprawdopodobniej przeprowadzać się. Ale co tu następuje? W tej karcie śmierci następuje całkowita, następuje przede wszystkim zmiana i zamykanie pewnego etapu w swoim życiu, ale również transformacja. A w związkach ta transformacja właśnie oznacza zakończenie niektórych związków. Natomiast są tutaj też możliwe radykalne zwroty, zwroty akcji, odnowienia, nieodwracalne zmiany i przemiany i coś takiego może czekać też jakiś związek. Więc to, że przeszkadza jakaś wielopokoleniowa rodzina, czy w ogóle tak jakiś trwały, pe, pe, pełny związek, pełna rodzina, to może okazać się, że możecie coś zacząć też na nowo, nie tak jak było poprzednio, tylko zupełnie inaczej. Po prostu nie powtórzy się to, co już było, tylko będzie to zupełnie inaczej wyglądało. I wtedy mogłaby być mowa o totalnym odrodzeniu, odnowieniu, tak? Ale już w innym zupełnie wydaniu. Bez powrotu do przyszłości. Słuchajcie, to tak jak mówię, to też może być drastyczna decyzja o odejściu i tu jest ta przeprowadzka, zmiana miejsca do życia, zmiana miejsca zamieszkania. I moi drodzy, no w, w związku, w relacji oznacza to po prostu zakończenie jakiegoś związku, który nie był sprzyjający do dalszego rozwoju, albo dokonania zmian w istniejącym związku, tak? Bo jest konieczność dokonania tych zmian w jakiejś istniejącej relacji. Odci- odcinanie się też trochę od obecnej sytuacji, tak? Więc zamykacie jakieś stare sprawy, odcinacie się od, odcinacie się od nich, odrzucacie też wszystko, co nie pozwala się rozwijać. A tutaj jest duża zmiana dotychczasowego trybu życia. Powoli otwieracie się na nowe możliwości, właśnie być może na to nowe uczucie.
Na jakąś nową osobę, na miłość, na uczucia, tak? Na pozytywne emocje, na szczęście, na to spełnienie emocjonalne. E, uwalniacie się od trudnych sytuacji, które Wam doskwierają. E, być może utracicie jakąś e, stabilizację w związku z tym. No jeżeli tu było coś pełnego, trwałego, no to traci-, możecie to stracić, jeżeli wiadomo, jeżeli odchodzicie, to tracicie coś, co było, zostawiacie tylko część dla siebie. I tutaj jest nowy początek, nowe rozdanie, ale w tle, co ciekawe, nie, przepraszam, nie w tle, tylko w radzie lub w wyniku jest słońce. I słuchajcie, to jest w tym wszystkim na, najważniejsze. Dlaczego? Dlatego, że mm, owszem, dla kogoś może być wynikiem całej tej sytuacji znajomość, spotkanie, uczucie z lwem. E, może być. Dla innej osoby może to być skorpion, a dla jeszcze innego koziorożca może to być zupełnie ktoś inny. E, natomiast dla kogoś wynikiem, w wyniku tej sytuacji tutaj może pojawić się ciąża, ale wtedy to będzie taka ciąża, z której wy bylibyście, mogłaby ona być zaplanowana, albo moglibyście się z niej po prostu ucieszyć finalnie. Ale jeżeli nie to, to jest spełnienie ewidentne marzeń i pragnień. I to jest spełnienie tak tych marzeń o tym uczuciu, o tej miłości, o tej pełni emocjonalnej, no, że nie ma szczęśliwszej karty w tarocie niż właśnie radość i optymizm, wiara w to, że wszystko się uda. Dlatego, że w tym słońcu mm, osiągacie sukces, osiągacie spełnienie, radosne chwile. To jest to, co mówiłam w Trójce Pentakli. Wy albo prześcigacie jakąś konkurencję w walce o po prostu o jakąś osobę, e, dosłownie uczucie jakiejś osoby i tutaj spełniacie tą dziesiątkę kielichów, ten, to wasze, kochani, emocjonalne spełnienie i tutaj zaczyna się stabilizacja. Tu jest spełnienie radosnej chwili, poczucie bezpieczeństwa też w wyniku tego wszystkiego. W relacjach, w związkach te uczucia zaczynają być widoczne jak dla dłoni. Dlaczego? No dlatego, że ktoś wyznaje komuś miłość, albo wy tą miłość w efekcie wyznajecie, albo ktoś wam tę miłość wy- wyznaje. Dlatego jest tutaj ta pełnia spełnie, spełnienie emocjonalne, uczuciowe, bo okazuje się, że te uczucia są odwzajemnione. To jest właśnie taka sytuacja. Stąd to szczęście, stąd ta radość. I te uczucia będą widoczne jak na dłoni. Moje drogie ee, koziorożce. Tutaj jest też możliwość narodzin dziecka już w sierpniu. Jeśli ktoś wie, oczekuje, czeka, może być rozwiązanie. Mhm. Takie całkowite zwycięstwo, naprawdę. Całkowite zwycięstwo, wzajemne wsparcie, poleganie na sobie wzajemne, wspólna radość. Silny związek, tu jest silna relacja. E, tak, a co, kochani, w radzie? No w radzie słoneczko radzi Wam, abyście wygrzewali się po prostu we własnych promieniach, czyli właśnie będziecie promienieć w sierpniu i po prostu delektujcie się tym, celebrujcie tą chwilę wspólnie z drugą osobą, ten czas. E, to jest ważne, aby to celebrować.
Ważne jest, aby to celebrować, aby się tym cieszyć, ale też bądźcie bardziej pewni siebie, zacznijcie realizować swoje dalsze marzenia i plany. No, słońce mówi o tym, że na pewno wszystko będzie dobrze. I widzicie, trzeba sobie pozwolić w sierpniu trochę na odpoczynek, na lenistwo, aby zająć się sobą, swoim życiem uczuciowym, emocjonalnym. I życzę miłości koziorożcom. Do następnego razu, buziaki. Pa, pa.